Witam bardzo serdecznie. Cieszę się, że Państwo przybyli.
<laughs> Jest to po prostu parking. Do tego przedostatni poziom parkingu, który chyba, nie wiem, ma jakiś błąd konstrukcyjny, ponieważ zalewa go woda z poziomu wyżej, więc jest tutaj klimat jaskinny troszeczkę.
Parking na szóstym poziomie Centrum Handlowego Sfera w Bielsku-Białej. Tutaj zaciera się granica pomiędzy rzeczywistością a teatrem, próbą a przedstawieniem, aktorami a publicznością.
Za chwileczkę po Państwa przyjdę, tylko jeszcze tutaj musimy ogarnąć sprawy techniczne.
Jesteśmy na otwartej próbie przedstawienia Sferia, wspólnego przedsięwzięcia Centrum Sztuki Kontrast i Teatru Polskiego w Bielsku-Białej. Tutaj spotykamy Katarzynę Szyngierę, która jest reżyserem przedstawienia.
Kawałek, ale na premierę złożymy całe dwa rzędy. Poprosisz dwóch panów wcześniej, którzy zaczną to ustawiać i nie skończą. I reszta ludzi przyjdzie, jak jeszcze nie będzie skończone. Albo przed nami jeszcze parę spraw organizacyjnych, kwestia wejścia widowni, takie tematy, których jeszcze nie mieliśmy okazji sprawdzić, ponieważ do tej pory próbowaliśmy bez widzów. Natomiast dzisiaj po raz pierwszy liczymy na to, że jakieś osoby się tutaj pojawią, ponieważ jest to generalna otwarta dla publiczności. No i musimy się z tą sytuacją widowni dzisiaj zmierzyć i zobaczyć, jak ona nam to poprzestawia, bo zapewne w jakiś sposób nam to poprzestawia.
Jestem Piotr. Tak, to jest trudny spektakl, trzeba się skupić bardzo, bo dotykamy rzeczywiście kosmicznych tematów, ale bardzo ważnych. Ludzie muszą wiedzieć, że te relacje, które tak trudno zbudować między sobą, to być może jest przyczyna do tego, że szukamy tych relacji gdzieś tam pionowych z kosmitami, którzy może gdzieś są. Tutaj musimy uporządkować najpierw, żeby się tam komunikować, tak myślę.
Nie, żeby nie było kryptoreklamy tutaj.
Bardzo ważne, żeby tutaj nie siadać, bo tutaj przyjdą jeszcze goście z Niemiec. Sie sollen werden für die Mitglieder der Deutschen Reise vorbereitet.
Cieszę się. To pozwala mi wierzyć, że jest jeszcze dla nas szansa. Cieszę się.
Trzeba to zewrzeć, że kiedyś to tam mówiłaś, że to jest za potoczyście jakby idzie, nie?
Mhm.
Może trzeba do tego wrócić, może spróbować po prostu, żeby to...
Ale wiesz co, Rafał, to tak czy tak trzeba skrócić.
Trzeba. No tak, bo to trwa 3 minuty.
Trzeba.
To trwa 3 minuty.
Podczas próby spotkaliśmy się z dyrektorem Teatru Polskiego w Bielsku-Białej Robertem Talarczykiem.
No, teatr to życie, <laughs> życie to teatr, więc można teatr robić nawet na parkingu. W Sferze ja się bardzo cieszę, że to miejsce właśnie jest moim ostatnim miejscem premierowym, że tu właśnie w takim przedziwnym miejscu pokazujemy naszą ostatnią premierę w tym sezonie, a moją ostatnią premierę po 8 sezonach, bo uważam, że teatr powinien poruszać nie tylko ciekawe tematy, ale również pojawiać się w interesujących, ciekawych miejscach.
No tak, ale tam się musiał włączyć jakiś alarm. Za chwilę to przyjedzie tu policja i rozpędzi całe to zebranie.
Nie zapominaj, że doskonale znam się na systemach alarmowych. Odłączyłem wszystko, co mogłoby nam przysporzyć problemów.
Zdjęcia do tego reportażu wykonane zostały przed, w trakcie próby, a także po jej zakończeniu. Wtedy twórców przedstawienia spotkaliśmy na najwyższym piętrze Sfery. Tu, w promieniach zachodzącego nad Bielskiem Białą słońca, rozmawialiśmy z Magdą Kuryjanowicz, autorką tekstu, który posłużył stworzeniu spektaklu na szóstym poziomie Bielskiego Centrum Handlowego.
Wydaje mi się, że za tymi poszukiwaniami pozaziemskiej cywilizacji, tak kontaktu, tak naprawdę stoi potrzeba kontaktu międzyludzkiego, bardzo takiego prostego, uniwersalnego i dotykającego każdego z nas.
A jeśli zajdzie taka potrzeba, możemy nie opuszczać tego pomieszczenia przez 3 tygodnie, może nawet dłużej. Nie wyjdziemy stąd, dopóki nie ustalimy faktów. Już nie ma miejsca na połowiczne rozwiązania. Trzeba wykonać ostateczny krok.
No każdy ma swoją filozofię i dlatego w tym spektaklu każda postać ma swój własny wykład, swój własny pogląd na świat. Ja myślę, że on dotyka życia. Zapraszamy, musicie Państwo przyjść.
Dlaczego komukolwiek miałoby na tym zależeć? Dlaczego ktokolwiek miałby ingerować w nasze życie? Dlaczego po prostu nie zostawią nas w spokoju?
To jest ważna piłeczka?
<laughs> Nie. Ona dzisiaj wyniknęła.